W moim świecie wraz z zachodzącym słońcem zapadał nieprzenikniony mrok. Wyobraźcie to sobie.
E, Rozalko, tylko pamiętaj, dawaj pani dwie dawki w odstępie godziny, nie więcej.
Pewnie, zapamiętam. Bardzo panu dziękuję.
Szanowna pani rejentowo, czym mogę służyć? Mamy to. Wreszcie mamy czystą naftę. <laughs>
Panie Ignacy, dyrektor mnie przysłał. Człowiek umiera, trzeba operować, a tu ciemno. Do jutra nie przeżyje.
Wielmożny panie doktorze, ale jakże to? Operacja w nocy?
W nocy. A to wszystko dzięki wynalazkowi szanownego pana Łukasiewicza.
Cieszy mnie, że tak te moje wynalazki udało się spożytkować ku rozwojowi ludzkości. Ten płyn to przyszłe bogactwo kraju, to dobrobyt i pomyślność dla jego mieszkańców, to nowe źródło zarobków dla biednego ludu i nowa gałąź przemysłu, która obfite zrodzi owoce.